Wacława Arciszowa urodziła się w Paulinowie koło Nałęczowa w rodzinie patriotycznej, w rodzinie zesłańców na Sybir, siostra Faustyny Możyckiej, współpracownicy Stefana Żeromskiego w Uniwersytecie Ludowym. Założyła pierwszą w Lublinie szkołę z językiem polskim. Tam nauczała przede wszystkim patriotyzmu. Wdzięczne jej jeszcze słuchaczki, wychowankowie kilka lat temu ufundowały tutaj tabliczkę jej poświęconą na jej grobie. Dzisiaj tradycję tej szkoły Arciszowej przejęło czwarte L O imieniem Stefanii Sempołowskiej.